Witam Was. Mówię moją historię dla ludzi, którzy znaleźli, jak sądzę, źródło mojego problemu. Nazywam się Andrzej Ciesielski, pochodzę z Torunia. Chodziłem do czwartego LO w Toruniu. Dla wszystkich ludzi z Torunia czwarte LO to nie jest rzecz obca. Byłem także w Łazie u ojców redemptorystów. Znają mi tacy ludzie jak Maciej Wiśniewski, jego żona, Adam Banaszak, dawny deputowany do Sejmiku Wojewódzkiego, znam je Witold Orcholski, wielu naszych przyjaciół, z którymi w 1989 roku plakatowaliśmy dla Solidarności. I może dziwicie się, że w obecnej sytuacji podejmuję głos o tym, że <laughs> odczuwam dziwne objawy fizyczne, których psychiatrzy nie potrafią uzasadnić. I dzisiaj przechodząc warszawską ulicę, przechodząc krakowskie przedmieście, będąc pod Zamkiem Królewskim, spotkałem grupę ludzi, którzy podali mi jak na tacy historię moich doznań, historię moich wrażeń, do których nie mogę znaleźć uzasadnienia jakiegoś logicznego w świetle obecnej nauki. Kilka dni temu byłem u lekarza psychiatry, który roześmiał mi się, jak powiedział: no ja wiem, wie pan, my możemy panu zdiagnozować jakąś psychozę, ale pan, jak panu radzę, niech pan spróbuje żyć sam, niech pan nie bierze leków, bo to panu szkodzi. I to jest moje świadectwo. Sądzę, że ci ludzie mają rację. Ja właśnie wybieram się także do księdza. Szukałem egzorcysty, ale sądzę, że być może to są działania nowych technologii. I ja jako dawny przewodniczący Niezależnego Zrzeszenia Młodzieży Szkolnej, organizacji, która była bardzo przemilczana, późniejszy student historii w dziejach polskiego ruchu niepodległościowego, chciałbym powiedzieć, że sądzę, że ta organizacja ma rację, że niestety dotyka nas jedna tragedia. Ja nie mam myśli samobójczych, mówię to na przyszłość, bo ci ludzie chcą mnie doprowadzić do samobójstwa. Nie mam myśli samobójczych, nie mam żadnych myśli destrukcyjnych. A wiem, że do tego chcą mnie ci ludzie doprowadzić. Dlaczego? Nie wiem, czy to jest eksperyment na ludziach, którzy po prostu myślą swobodnie, czy tak zagroziłem jakiemuś systemowi, nie wiem jakiemu. Zachodniemu, wschodniemu, na pewno nie kochałem Rosjan, przepraszam bardzo. Może to jest trochę za dużo powiedziane teraz, bo to już pachnie jakąś agresją, ale to chyba jest wszystko, co mam do powiedzenia. Pozdrawiam moich przyjaciół z młodości. Składam to świadectwo także dlatego, że nigdy nie wiem, co się wydarzy parę dni później. Próbowano mnie w Toruniu na ulicy Moniuszki rozjechać pod sklepem pod kioskiem pewnej pani Magdy M. Wszyscy, którzy chodziliśmy w tamtych czasach do tej szkoły podstawowej, wiemy, gdzie to było. Próbował mi rozjechać samochód o 6 rano na podtoruńskich numerach. Nie wiedziałem wtedy dlaczego. Zaczynam podejrzewać, że jest to związane z tym eksperymentem. Dziękuję Państwu jeszcze raz. Andrzej Ciesielski, dawniej z Torunia, UMK, czwarte LO. Chciałem dodać jeszcze parę kwestii do mojej wypowiedzi, bo koledzy zwrócili mi uwagę, że nie mówiłem w ogóle o symptomach tego ataku, czy tego ataku, jakby go nie nazwać, czy tak jak księża nazywają go atakiem szatańskim i mówią o coraz większej liczbie Szatańskich ataków, coraz większej liczbie właśnie działań szatana, a z drugiej strony nasi koledzy mówią o działaniu mikrofalowym. I prawda jest taka, że te działania objawiają się w taki sposób, że osoba zaatakowana, ja mówię o swoich objawach, odczuwałem po prostu bardzo silny niepokój, bardzo silną akcję serca wielokrotnie. To były różne typy ataków. Czasami to był wyłącznie niepokój, czasami to była bardzo silna akcja serca z niepokojem, około 200 uderzeń na sekundę, objawy lodowatych rąk, lodowatych stóp, jakby mętlików w głowie, niemożliwości opisania swoich doznań, zaburzenia snu, które trwały całą dobę, a także komunikaty ze strony osoby. Tu akurat nie wiem, czy mam wymieniać nazwisko, nie wiem, jak koledzy sądzicie, mam wymienić nazwisko tego człowieka, czy nie dobrze. W każdym razie lekarza z ulicy Szczytnej w Toruniu, lekarza psychiatry, skąd inąd człowieka, który jest bratem dawnego milicjanta, obecnie policjanta, który, jak twierdził, on zastosował wobec mnie hipnozę, ale nie wiem, czy to jest hipnoza, ja w to nie wierzę. Ja coraz bardziej wierzę, że ci panowie mają rację, jakby te ataki nie wyglądały, czy to są mikrofale, czy inne fale, bo ja nie jestem fizykiem, ja studiowałem na Wydziale Nauk Historycznych. Przede wszystkim jest to niepokój, niemożność wykonania najprostszych czynności często. Na przykład mój podpis wygląda w czasie ataku tak, jakby to był podpis nawet nie dziecka, tylko człowieka w strasznym stanie lękowym, bo tak jest. A normalnie jest to podpis, jak się śmiał mój prowadzący doktorski. <laughs> Więc może to brzmi trochę śmiesznie, ale do takiego stopnia potrafią nas doprowadzić te ataki, które nie są, jak lekarze nie potrafili znaleźć dla mojego stanu jakiegoś uzasadnienia medycznego. Więc dziękuję Państwu, opisałem to tak, jak mogłem.